Cześć, witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym odcinku z serii Turniej Gmoda polskich youtuberów. I słuchajcie, sytuacja wygląda tak. W dzisiejszym odcinku troszkę zmienimy zasady. Ja mam te dwa punkty, które aktualnie wam się wyświetlają. Ja mam za zadanie po prostu donieść i podłożyć tam bombę, a Filip ma za zadanie ją rozbroić. Ja mam za zadanie ją zdetonować ogólnie. Tak jest.
I właśnie Filip mnie zabił. Tak jest.
No bo mi przeszkadza.
Tutaj punkt i tutaj punkt.
W czym ci przeszkadzam?
To możemy rozpoczynać dzisiejszy odcinek. W ogóle jak zapalisz latarkę, to ci się shadery wyłączają w tym miejscu, gdzie masz latarkę zapaloną. Dobra, widzę, sora za cięcie. Boże, przeleciało mi taki cień i wydawało mi się, że The Hiddena widziałem.
No co, myślisz, że to jest tryb z Hiddenem?
No czasem mi się tak może pomylić.
Nie, to jest sandbox, na którym gramy.
Tak szczerze przerobiliśmy to w coś zupełnie innego niż sandbox.
No w sumie to tak. Znaczy, dla mnie to trochę może być sandbox, bo jest...
Czy ja się mogę stąd wydostać? Czekajcie, bo ja chyba właśnie się wkopałem w taki moment, że nie mogłem się wydostać, więc musiałem no clipem wylecieć.
A ja mam fajny pomysł. Będę wam robił osłony, za którymi możecie się schować w trakcie ostrzału z strony drugiej. Wiecie?
Ej, no ale mroczny, ty nic nie trzymaj w rękach, bo cię widać będzie.
I co z tego? Ja muszę coś ustawiać. I co z tego, że nie będzie widać? A mój nikt to nie widać, tak?
Dobra.
Cześć. Jestem tutaj.
Muszę znaleźć... Dobra, widzę, sorry, zacięcie jednak 3 punkty. Jak widzicie, tutaj mam jeszcze ten jeden. No bo za mało ich było, bo ich tutaj jest dużo, dużo więcej. Teraz czekajcie. Teraz tak, Filip będzie mieć za zadanie to rozbroić.
Cześć, Kurchan.
Ja mam za zadanie stąd teraz uciec.
Jestem tym latającym mieczem świetlnym.
To nie bądź, weź mnie nie denerwuj. No bo nie będę
Mnie tak samo
Dobra.
Filipa słyszał.
denerwuje. Mnie tak samo denerwuje, więc wiesz.
Filip chociaż nic nie robił w poprzednim odcinku.
Robiłem, ale jak was nie było, więc.
No. Dobra, jeden punkt zastawiony.
To robił. No. Głos narratora powinien być. Kurhan pod...
Tylko jeszcze jest taki minus, że jak Filip mnie zabije, to wszystko idzie w cholerę praca, bo
Bo wszystko znika.
bomby znikną.
Nie, nie znikną. Nie powinny zniknąć.
Bądź eksplodują, ale to ja je muszę zdetonować, wszystkie trzy naraz.
Ale wiesz, że zrobiłeś te, co...
Kurde, kółko zrobiłem.
Ale ty nie możesz ich zdetonować, słuchaj, bo wiesz co, jak to działa? Jak widzisz, że tu jest
Jak?
Och.
ta linia, to jak...
Dobra, aktualnie, słuchajcie, straciłem tą bombę, bo ją źle podłożyłem i to był mój błąd.
Pamiętaj, tak nie podkładaj, tylko rzucaj. No. Bardzo duży błąd. Biorę pięści już.
Dobra, i to jest pod N.
Halo, gdzie jest?
To jest pod N.
Musimy znaleźć jeszcze ten drugi
Ej, no co mnie tak cofa?
i trzeci punkt.
Mnie też cofa.
Ej, no ale mnie cofa, no!
Kurhan.
Okay.
Kurhan zabił Filipa.
Czyli Kurhan ma jeden punkt.
Ale nawet się nie mogę ruszyć.
Tylko Filip, ty mi mów, że ją rozbroiłeś i ja to muszę sprawdzić wtedy na kamerze.
Kurhan. Czekaj.
Ale ja nawet nie widzę, nawet nie wiem, gdzie ja teraz jestem. Ja się wszędzie, ja się gubię teraz.
Kurde, jakbym ja wiedział.
Jeden. Sorry, napisałem tylko Kurhan.
A tutaj.
Kurhan jeden ma.
Dobra, to akurat nie jest ten punkt, na którym mam bombę podłożyć, tak więc spadam stąd.
Ja będę wam pisał na czacie, jak byli w poprzedniej rundzie.
Już dobra, rozbroiłem.
Czekaj, to było pod M. Ty fakalcu jeden.
Cześć, Filip.
No weź mi nie przeszkadzaj.
Nie przeszkadzam!
Czemu jesteś piesełem?
Ja sobie latam i patrzę.
A, może ustawię sobie tak skina. To tak by coś, to tam na razie jestem piesem, zaraz będę. Tam znowu nim.
Dobra.
Bo jakoś mi się tak mi się dziwnie skin ustawił.
O, moja kamera.
Ej, no zanim ja to wszystko pozostawiam,
No to jest głupie właśnie, bo tutaj trzeba te...
to mogę, to wiesz co? To mogę chyba jedną tylko na przykład zostawić w tym momencie mi
Zostaw i nic nie rób tutaj.
Dobra, już nic nie robię, ale nie, a zabijać mnie nie trzeba było.
Wiesz co? Ustalmy tak, że mogę w każdym punkcie zostawić.
No tak, ale wiesz, nawet nie wiem, gdzie ty jesteś, więc wiesz, to bez sensu właśnie taka gra.
Ale nie zabijajcie mnie, dobra? Ja jestem tylko spek.
To... No to czemu ciągle... Czemu pokazujesz wszystko ciągle?
A to nie mogę?
Wiesz. <clears throat> No to wiesz, pokazujesz swoją broń, <clears throat> przeszkadzasz,
No właśnie. A my się tu skupić musimy.
no to ja byłem już lepszym spektatorem niż ty.
Tak, dobra. Znalazłem nawet punkt, który jest chyba na kamerze. Albo i nie.
No ale nawet nie wiem, gdzie ty jesteś, to bez sensu, ja od razu.
A że jakbym ja wiedział, gdzie ty jesteś, wiesz?
No wiem właśnie, ale jakbyśmy jeszcze przynajmniej widzieli, gdzie jesteśmy, no to by było jeszcze spoko.
No ale to właśnie by było złe, bo tu chodzi też o to trochę, żeby się skradać.
A ja znalazłem
Wysadziłem bomby, jedną rundę wygrałem.
No tak, a nie, ja tutaj nie gram na tej mapie, bo to jest bez sensu taka gra.
to, czyli
Jak ja nawet nie wiem, gdzie, nawet nie wiem co ja mam szukać.
Jezus Maria, na tamtej mapie z Mrocznej jak graliśmy, to też nie wiedzieliśmy. Boże, Filip, zachowujesz się jak przedszkolak.
No tak, ale tamta mapa była mniejsza po pierwsze.
bardziej jak trzecioklasista.
Nie, tamta mapa po prostu miała więcej podziemi.
A ta ma mniej, tylko więcej ma taki, ma więcej tego.
I...
No. Jak to się nazywa? Ma więcej powierzchni.
Pamiętaj, Filip, że my możemy się zabijać też normalnie.
No wiem, ale no... Naprawdę bez sensu taka jest gra, że nawet wiesz... Gdzieś jest na przykład ustawić wszystkie punkty, a na tym... No, czekaj, sorry. Nawet nie wiem, gdzie ja mam je robić, rozbrajać, czy cokolwiek.
Serio?
Ekscytuję cię, pan.
No tak. Nawet...
Kurde!
O, dobry, dobry strzał, Filip.
Bo zauważyłem go przez przypadek, bo wracałem się.
A mogę wam porobić apteczki w niektórych miejscach na mapie?
No tak! To możesz.
Dobra, chwila, jak widać teraz latający psychic gun, to ja robię apteczki.
To rób taki miejscach, żebyśmy tego szukali, a nie żebyśmy... Bo ja mogę na przykład teraz takie coś sobie zrobić.
No i...
Czekaj, bo się zbugowałem w ciele Filipa.
Żebyście podeszli się uleczyli.
No ja nawet nie mogę...
Ja mam connection problem.
No nie, ja normalnie stałem.
Dobra, już mogę.
A taka gra, kurde jest.
I wysadziłem bombę.
No bo nawet się ruszyć nie da, no. A w ogóle mam wszędzie mój punkt.
No bo jak stoisz bez i nawet się nie ruszasz, no to...
Czekaj, Kurchan 3, a Filip ile zabił?
Jeden dopiero, no to wiesz. Bo u Kurhana mam jakieś takie lagi, teraz nawet nie mogę się ruszyć.
Bo ty coś kombinujesz pewnie.
Pisz Filip 106, a nie Filip.
A czemu?
Bo to wygląda głupio. Przynajmniej jeden Filip pisz, a nie Filip 1. To trochę głupio wygląda, wiesz.
Aha, dobra.
Filip 1, no to...
O, dobra, skoro ci tak zależy.
No tak, zależy mi.
No, szczerze to żadna różnica, ale... O, jakie dziursko!
Ała!
To się nie liczy?
Ej, ale jak sami umrzemy, to też jest punkt, czy nie?
Nie.
To dobrze, bo właśnie wybuchnąłem bombę.
Na sobie, tak?
Tak. Czekaj chwilę, muszę znaleźć jakiś punkt, żeby zostawić bombę. Piszcie w ogóle, widzę, czy bardziej wam się podoba, jak po prostu się bijemy, czy właśnie takie coś z zastawianiem bomb.
Ale nie.
Aha. Dzięki!
A, wlazłeś w tą bombę w jaskini.
Tak, wlazłem w tą bombę, którą ktoś podstawił.
To akurat była pułapka na Filipa.
Ale ja jestem idiotą i w nią wlazłem. Takich trudnych do rozgryzienia pułapek się nie stawia, wiesz?
<clears throat> Ja tu będę sobie siedział gdzieś, nie powiem gdzie.
Tutaj?
Ja się nie respię, ponieważ ja nawet nie mam szans przecież, jak ty kurwa ten...
A ja miałem z mrocznym. Weź graj normalnie.
Tak, miałeś mrocz, tak, miałeś właśnie szansę.
Bo się obrażasz jak małe dziecko.
Ale nie, ty miałeś szansę, bo wy przynajmniej mogliście się szybko spotkać.
Jezu, było 8 do 5, a i tak dalej walczyłem, a ty co?
A ja nawet nie wiem, gdzie ty możesz wyskoczyć, a ty przynajmniej...
Jezu, a on to niby...
A ja to wiedziałem.
Widzowie, przepraszam bardzo, ale przez dziecinność Filipa wracamy za kilka minut.
Dobra, dobra.
Dobra, Filip stwierdził, że nie będzie się odzywał. Co jest debilne, ale dobra, czekajcie.
A i w ogóle, czy Filip jest cały czas na Skype'ie, czy po prostu się nie odzywa?
Wyłączył mikro.
Aha. Filip, włącz mikrofon. I właśnie też nie miałem w ogóle szans.
Czekaj.
Miałem rozbroić bombę, ale się nie dało.
Ale ty możesz ją wyrzucić psychic gunem.
No właśnie chciałem wyrzucić.
No to ją po prostu podnieś i wyrzuć. Jak się nie da, to podnieś zwykłym i wywal. No Jezus.
No właśnie tak samo próbowałem i wie.
Poza tym wiesz, że możesz po prostu... Ej, teraz sojusz na chwilę, to ci pokażę, jak możesz rozbroić. Patrz.
Właśnie...
A i wam...
Odsuwasz się i z daleka na przykład z kuszy to snajpisz. I w tym momencie to jest już rozbrojone.
A i jeszcze jedno, i jeszcze wam
A spoko.
Teraz czekaj, bo to odnowię tylko.
w takich bardziej ukrytych miejscach wam daję te do pancerza.
Kurde, ale skubany wiedział, gdzie jestem. A i wydaje mi się, że nawet z tym podkładaniem bomb to jest trochę ciekawiej.
Filip, tak już dobrze? Filip? 3.
No trzy.
Jakie 3?
No trzy.
3 punkty, bo go zabiłem jeszcze.
No trzy, trzy. Uznajmy, że trzy. Ale Filip, nie wyłączaj mikrofonu.
No, bo trochę to tak szumi u mnie.
Czekajcie, znalazłem właśnie jakiś punkt, którego jeszcze nigdy nie widziałem. Jest to jakaś głębsza bodajże jaskinia, albo nie. Czy ja się wróciłem tutaj? Dobra, bo tu jest już bomba zastawiona.
Właśnie taka jest.
To musimy się przedostać do miejsca, w którym nie jest bomba zastawiona.
Ale tu bez noclipa powiem tyle. Tu nawet bez noclipa się nie da grać. Tyle ci powiem.
To tylko w niektórych miejscach. Jak może wisieć apteczka w takim miejscu?
No ja tylko...
Może.
To mam dodatkowe życie.
A pierwsze to jest apteczka, czy co innego?
Rozbroiłem.
A nie, to nie jest apteczka, to jest do pancerza.
Aha.
Rozbroiłem bombę jakby coś.
Dobra.
Tak, to jest do pancerza.
Zostawiłem następną.
Znalazłeś to, co jest do pancerza. Ale co znalazłeś następne? A punkt? Czy co?
No zostawiłem, teraz będę bronił.
A nie, nie. A, bo tu... Ale znowu źle podłożyłeś! Znowu źle podłożyłeś, o patrz.
Ja tak wolę podkładać, bo jest trudniej rozbroić. A ja mogę to zdetonować, jak on rozbraja. I to jest właśnie dobre.
Aha.
No ale to jest najgorsze, że ja nawet nie wiem, gdzie to jest.
Ale fajne miejsce na ukrycie pancerza, prawda?
Tak. Ja w tym momencie... Co to jest? Czemu to jest szyba jakaś?
Aha, robiłem osłony. Przypominam.
Dobra, czekam tu na Filipa. Trochę no clipa można poużywać, bo się nie da inaczej.
No wiem, to nawet się nie da spotkać bez noclipa. Nawet się nie da powalczyć.
No widzisz, tak samo nie fair się czułem w The Hiddenie.
Jak ty tam latałeś w Dehide, nie? Widziałem to na
No bo była duża mapa i nawet się znaleźć nie dało, no widzisz, Filip.
Ale The Hidden.
No te same argumenty.
Bo graliście na graliście na...
Rozbroiłem, ej, rozbroiłem, rozbroiłem.
Rozbrobił.
Dobrze, bo ja tu już następną mam i jej bronię teraz.
Sam nawet nie wiem, bo mówisz rozbroił, a tak nie, sam nawet nie wiem, czy rozbroił.
A, rozbroiłem.
Ale
Rozbroiłem i tyle, go.
Go, go, Power Rangers. Tu, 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 tu. Dobra, czekaj. Tu jest apteczka. Tu jest pancerz, a wszystko mam już full.
A ty masz full pancerza? Czyli znalazłeś nie te.
Tak. Dobra, detonuję bombę. Detonuję bombę. Nie dorzuciłem.
A czemu akurat w taki sposób?
Bo mi się nie chce tam podchodzić, ale widać, że w taki sposób tego nie zrobię.
Bomba nie wybuchła.
Tak więc muszę ją zdetonować ręcznie.
Dobra, to zadetonuj.
Chwila.
Zdetonowana.
Ja nawet tego nie słyszałem.
Mam pomysł. Jak macie tutaj, jak macie tu bomby, które możecie podkładać, to jeszcze wiecie, co możecie robić? Znaczy, że gramy do 20. Gramy do 20.
No, do 20, bo jak jest z bombami, to jest trudniej, więc do 20.
Dobra.
No, czyli dobra.
Dobra, no to dobry pomysł, tylko że no dobra, nawet nie będę mówił. A.
Filip, co to za podskakiwanie na noclipie?
Bo wiesz, jak spadam i mnie, jak ja jestem na... Maksym, posuń się. Jak ja jestem na podłodze i jakoś tak dziwnie spadam, no to wiesz.
No.
Filip, pamiętaj, że na mapie są ukryte apteczki i te pancerze takie, wiesz, do pancerza.
No wiem, widzę właśnie, że ukryłeś to bardzo dobrze.
Tak bardzo dobrze ukryłeś, że leży wszędzie.
Tak. A co, nie mogę, żeby było jakoś...
Jest!
Ale nie wiem, gdzie ja mam iść.
Jedna bomba mi została.
Czekaj.
Tutaj trzeba przyjść, ponieważ tam nie ma tam jak przejść.
Jak teraz ta bomba wybuchnie, to następna
Kogo?
No to se...
runda.
Dawaj, no to dawaj, no rób.
No nie mogę zdetonować, musi minąć jej ileś tam czasu, nie? Dlatego jej będę teraz bronił przed tobą.
Żeby nie rozbroił.
Powiem tyle.
Jest!
Jak ja byłem u ciebie gdzieś tak, trochę byłem od ciebie daleko.
Ale wiesz, że z kuszy to da się zdjąć.
Jest bardzo daleka, bo ona tak leci dosyć prosto.
To jest taka snajpa.
No właśnie, to jest taka snajperka. Nawet bardzo...
Kurde, zaraz będę mógł zdetonować bombę, szybko zanim ją...
No ale jak ja cię nie zabiłem, a ja ciebie po prostu w ciebie strzelałem.
Filip. Bo nie trafiłeś, bo nie trafiłeś.
Ja trafiłem, jak ja byłem przed tobą.
Jakiś cud po prostu.
Nie, dobra, ja nie. Nie, ja na tej mapie nie gram.
Boże, Filip, obrażasz się jak małe dziecko.
No wiesz, ale no...
Kurhan.
No dobra, no to sam spróbuj sobie bronić bomby, które nawet nie wiesz, gdzie są. A jak wiesz, nawet nie możesz trafić przeciwnika, więc...
Ale ty nie musisz wszystkich przecież rozbrajać, tylko kilka.
Ej!
Wypad!
Nie ma!
Zrobię wam...
Nie! 1 HP! Szlak! Moja bomba!
Filip, rozbrajaj!
Nie! Fuck! Moja bomba.
Brawo, 4 punkty. Ale pamiętajcie, ja tylko nie zostawiam wam leczenia.
A ile ja mam?
Masz 8. Wam tylko nie zostawiam leczenia, tylko też pułapki zostawiam, ale które sam aktywować muszę, jak na aspekcie. Czy na przykład samochód, który spadnie z góry na kogoś, kto będzie został pod nim.
A,
Albo co?
Dzięki za podpowiedź.
ten, który prawie zrzuciłem ostatnio.
Ale nie, że ja muszę aktywować ten, ja.
Tak, ale ja go też mogę aktywować, tę pułapkę. A mogę ją też aktywować na Filipa? W razie jakby co?
No, nie, to są pułapki, które, nie. Albo, ale...
To są pułapki spektu.
Aspektu, o tak. Jak w Traitor in Terrorist Town, wiesz. Że
Dobra.
No ale,
Bomba.
tylko zdrajca mógł.
ej, ale naprawdę, nie jest naprawdę, trochę bez sensu taka gra, bo nawet nie wiadomo, gdzie ty jesteś, nie wiadomo nawet jak ten, co robisz. I to jest tylko takie bez sensu.
Ja pierniczę, o to chodzi, żeby się szukać trochę. Myślisz, że Mroczny wiedział na poprzedniej mapie, gdzie jestem, to by się mnie nie pytał,
Nie, nie wiedziałam.
No tak, ale naprawdę to jest mniej, ale tam to była mniejsza mapa.
gdzie jestem.
Ja przecież znam mapy z Team Fortressa, ta jest wielka.
Ile razy mam mówić, że wszystkie są takiej samej wielkości, stary, tylko jedna ma pod ziemią, a inna nad ziemią.
No.
Dobra, no niech będzie, no.
Dobra, będę pilnował teraz.
Spróbuję teraz tak, wiesz, jaką tak, wiecie mi to jaką taktykę?
Choć przynajmniej jakąś podpowiedź mi dajcie, bo naprawdę nawet nie wiem, gdzie iść.
Zostawię trzy bomby, zostawię trzy bomby, mniej więcej w tym samym miejscu.
Dobra. Wdrażam nową zasadę. Jak znajdziecie samochód albo ten taki niebieski, albo taki czerwony, to możecie wziąć Psychic Guna, kliknąć na niego i go zrzucić.
No to zaraz.
I go zrzucić. Na przykład na przeciwnika, czy na...
No zaraz mówię.
Dobra, zostawiłem trzy bomby w jednym miejscu. Po prostu jest to teraz jeden punkt, ale zdetonowany w razie czego tak mocno, że powinny być dwa punkty, ale nie będą.
No dobra.
Dobra, czekajcie.
No dużo.
Fuck!
Jak ja to miałem?
Rozbroiłeś?
No jedną rozbroiłem.
Rozbroiłeś? Wszystkie trzy naraz wybuchły.
No to... Bo jedną rozbroiłem akurat. Jedną zdążyłem.
O, ty śmieciu.
A czemu dla niego?
Bo cię zabiłem.
Bo zabił, bo cię zabił.
No dalej ja... No to gdzieś dla mnie jeszcze.
Ty masz, Filip, punkty za... No, daj mu jeszcze, bo on ma za zabicie i za rozbrojenie, a ja mam za zabicie i za zdetonowanie.
A ile masz tam za zdetonowanie?
Za zdetonowanie mam trzy.
To jak... No proszę.
Jaka bitwa się... No nie, no nie.
<laughs> I go zdjąłem z bazuki.
Taka właśnie jest gra, no taka gra.
No taka gra, czekaj, muszę...
Dobra, jak tak łatwo się to zdobywa, to do 30 gracie. <laughs> Haha.
No, spoczyj. Ja mogę tak grać w nieskończoność, bo mi się tak spodobała ta rozgrywka.
A mi się nie podoba właśnie.
Bo się obrażasz.
Nie, bo nawet, no wiesz, trudno trochę jest znaleźć bombę.
Ej, ale musisz przyznać, że tryb to wymyśliliśmy zajebisty.
No tak, fajnie akurat.
Gdyby się trochę łatwiej w niego grało. Ale tak to...
I gdyby nawet była lepsza mapa do tego, ale... Dobra, bez komentarzy.
Mapa to w każdym odcinku będzie inna, czekaj.
Ale, ej, czekaj, Kurchan.
No właśnie, raz...
Teraz jak... Nie, gramy do 20, ale jak wygra Kurchan, no to po prostu...
Następną mapę ty wybierasz.
Nie, po prostu będę ja podkładał bomby na tej mapie.
Nie, będzie inna mapa.
Będzie...
No
Ale nie, bo w
Ale potem ty
super.
każdym odcinku jest inna mapa.
będziesz terrorystą.
No to ale będzie zmiana tego.
I będzie tak na zmianę. Jeden na zabijanie, jeden na podkładanie bomb. Zależy, czy widzowie będą chcieli, które widzowie będą chcieli. Pieseł tu leży. Właśnie go zabiłem. Gdzie tutaj jest? Tak, dobra.
Pamiętajcie o pułapkach, które rozstawiłem. I to nie są tylko takie pułapeczki.
Weź tak nie mów dziwnie, bo mówisz jak taki trochę taki gej. Tak bez tego, bez, wiesz. Tylko tak mówię, że tak trochę tak jak mówi, tak mówisz przynajmniej.
Dzięki, wiesz.
O, w mordę.
Dobra, już.
Fuck. Jak to brzmi?
Ej, jeszcze, a ja jeszcze...
Filip 106, spacja 6.
Ej, no piesów zaraz dołączy.
Nie, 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 nie.
To się go skikuje, to się go skikuje, to ja go skikuję wtedy.
Ile masz graczy? Ile masz graczy?
4.
Musiałeś zostawić czterech graczy. A w
No ale
Bo byś...
sumie, bo jak...
nie da się inaczej.
Ale nie da się. 2 albo 4.
Pewnie napiszę mi, tobie albo Filipowi, czy może zagrać. A może będzie wtedy... Będzie taka wojna teraz.
Nawet tak, będzie dwóch graczy, będzie więcej graczy.
Nie, bo idziemy potem, wiecie. Na las.
No wiem. A no tak, na las idziemy. Dobra.
Spoko, spoko. Mówię spoko. No ty...
A wiesz, że ja tą bombę mogę schować, ja jej nie muszę położyć koniecznie
Nie, do 30 gracie. Jak w PS-ie, bo można było pudełka schować.
przy punkcie. No obok mogę.
Ej, wiesz co, ja się poddaję i tyle, ja się poddaję i tyle.
Nie ma poddawania się.
Nie ma podawania.
No to super, no. Ja nie miałem szans przecież, no.
Czekaj.
Dobra, rozumiem, tam akurat, kurwa też nie miał szans, ale tam akurat był...
Skąd ja wiedziałem, że pieseł mocy dołączy do gry? Dobra, widzę, Sora za krótko.
Ha, dobra, teraz rozmawiamy, szybko.
Ja w to nie wierzę.
<laughs>
Ile tam ma?
Dobra.
Kurde, Filip dostał 2 punkty.
Filip 8?
Tak być nie może.
Filip 8? Dobra, Filip 8.
O nie.
8.
Mroczny pana mają kampę fajną.
A gdzie jesteś?
Jestem tam, gdzie wysadziłem bombę mu.
Ale gdzie wysadziłeś bombę?
W każdej lokacji powinny być 2 punkty.
Znaczy w każdej lokacji, czyli gdzie?
No bo to są takie lokacje.
Każda lokacja... A!
Czekaj, ile ja mam?
16 albo 12.
12.
Masz ty, panie, ty masz 14.
To 14.
Tak?
Tak.
O kurde. To nieźle.
No ja już nie mam szans przecież. Ale ja tylko tak mówię teraz, że nawet się nie da tutaj nic zdobyć przecież. A Mroczny jakby sam grał, to by to samo mówił.
No nie, czekaj chwilę, bo źle
Cześć Filip. A wiesz, że to dopiero co zbudowałem? Ten, co właśnie ty.
Tak, spoko, tak. Lepiej nie powiedzieć, gdzie jest kurwa. <laughs>
No nie wiem, akurat ta informacja nie wiem.
W ogóle, Mroczny, zauważyłeś, że przed sekundą wysadziłem bombę.
Co?
No.
Gdzie wysadziłeś tą bombę? Ej, ale naprawdę, takiego czegoś nie ma, że...
Chrupki jem.
A nawet tego nie słyszałem.
Nie mam chipsy. Czekaj, bo podłożyłem następną, obok punktu. Ale na tyle blisko, że chyba zaliczysz.
No, spoko, po prostu spoko, no. Nawet nie wiem, gdzie ta bomba powinna być, a...
Czekajcie, zostawimy tutaj kolegę Filipowi. Ale nie na mnie!
Nie ma kolegów!
Okej, fajny kolega.
Ale na mnie chciał skoczyć, więc go pobiłem.
No ej, no nie, no kurde. A jakąś wskazówkę mi powiedzcie, bo nawet nie wiem, ja mogę nawet teraz polecieć sobie i tak zginę zaraz.
O, cześć Filip.
Fuck.
Ja nawet nie wiem, gdzie on jest.
Czekaj. Jestem przy tym aucie, Filip wiszący.
A, czyli przy tych autach wiszących to ci tam podłożyłem, nie?
Tak.
Czyli jesteś tam gdzieś. Czyli na moim ulubionym punkcie. Tak?
Co to był za noclip?
No bo wiesz, nie miałem jak wlecieć.
Czyli kto kogo zabił? Kurhan. 16 już,
Wysadziłem bombę.
jeszcze 14.
No wiesz, nawet chwili nie mam, żeby tam dojść.
Wysadziłem bombę w tym momencie. <laughs>
To się nie powinno liczyć nawet.
No to jak ty rozbroisz, Filip, to ty dostajesz, wiesz o tym.
No ale ty dostajesz 2 punkty za wysadzenie, a ja dostaję 1 punkt za ten.
Nie, ja dostaję jeden punkt za wysadzenie i jeden za zabicie ciebie.
No ja coś innego usłyszałem, ale spoko. No.
Filip, patrz na czat.
Ej, ty śmieciu.
O, dziękuję ci, przynajmniej poprawiłeś mi humor.
Kurwa idiota. <laughs> Ty, gdzie są moje wszystkie auta, wszystkie te healery i tak dalej? Zresetował ktoś czy ktoś zresetował mapę?
Nie!
Zresetowałeś mapę.
Filip, nie znam takiego określenia jak chuchy.
Huch. Czekaj, on napisał, a Kurchan to
A nie, to ty byłeś.
Dzięki, ja nie cheatuję. Zemsta będzie słodka.
W ogóle, Filip,
<clears throat> No.
nie znam takiego określenia. CH.
Dobra, mam to gdzieś teraz. Mam teraz gdzieś moją ortografię. Ej,
O, a tutaj jest w ogóle bomba jeszcze nie wysadzona. Spoko. W tej chwili ją wysadzam.
ale nie, dobra, nie.
Kolejny punkt dla mnie.
Ja się teraz skilluję i tyle. I się nie odradzam, bo ja się poddaję i tyle.
Dobra, podaję się, Czekaj.
Poddajesz się?
Ja nie mam szans nawet, więc wiesz.
Poddajesz się?
No. I tyle.
Dobra, już.
Jak ja nawet nie mam szans, żeby teraz...
Łeb. Idziemy do lasu?
Dziękuję za oglądanie.
Nie, najpierw ja będę...
Zakończę to w ten sposób.
Ja.